Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Przystanek Książka. Programu prezentującego książki wydawane przez wydawnictwo Instytutu Pamięci Narodowej. Dzisiejszy odcinek realizujemy gościnnie w gdańskim oddziale Instytutu Pamięci Narodowej. Zapraszam serdecznie. Państwa i moim gościem w studiu jest pani doktor Joanna Karbarz-Wilińska. Witam pani doktor.
Dzień dobry, witam.
A pretekstem naszego spotkania jest pani praca naukowa pod bardzo ciekawym tytułem Dęby i burzany i podtytuł Ukraińskie organizacje i partie związane z biskupem stanisławowskim Grzegorzem Chomyszynem 1925-1939. Długi tytuł, ale interesujący jest ten pierwszy człon Dęby i burzany. To powiedzenie biskupa. Dęby pozostają, burzany przemijają. Czego dotyczyło to powiedzenie i kim był biskup stanisławski Grzegorz Chomyszyn?
Zgadza się. Może zacznę od tytułu właśnie, że jest to, nawiązuje on do wypowiedzi biskupa stanisławowskiego Grzegorza Chomyszyna, który odniósł się do zarzutów, które stawiane były mu przez jego oponentów, twierdzących, że jedna z partii, które zakładał, czyli Ukraińska Odnowa Ludowa, zbyt długo się rozwija, to znaczy zbyt powoli gromadzi członków, zbyt powoli jakby przechodzi do działań. I wówczas biskup Stanisławowski w swojej książce Problem ukraiński z 1933 roku właśnie wypowiedział te słowa, że chwasty i burzany rosną prędko, szybko jednak giną, natomiast dęby, dąb rośnie powoli i właśnie takim dębem miała być wspomniana ukraińska partia. Natomiast sam biskup Grzegorz Chomyszyn, jak już wspomnieliśmy, był biskupem stanisławowskim, objął diecezję w 1904 roku i zarządzał nią ponad 40 lat. Był to biskup, który przede wszystkim starał się przekazać swoim wiernym, że w sytuacji, w której znaleźli się Ukraińcy, a przypomnijmy, że diecezja stanisławowska znajdowała się na terenie Galicji Wschodniej, więc w sytuacji, w której oni się znaleźli, powinni przede wszystkim dążyć do porozumienia z Polakami, dążyć do kompromisu i dzięki temu, że taki kompromis zawrą, będą mogli od Polaków, od władz polskich uzyskać dla siebie pewne przywileje i uzyskają cele, które przed sobą stawiali, między innymi autonomię ukraińską w Galicji Wschodniej.
Czyli rozumiem, że biskup Grzegorz Chomyszyn był zwolennikiem konfederacji z państwem polskim, z państwem polskim Józefa Piłsudskiego.
To znaczy tak, Biskup Stanisławowski dostrzegał pewien potencjał w dojściu Józefa Piłsudskiego do władzy, natomiast czy był zwolennikiem Konfederacji? On przede wszystkim był przekonany, że właśnie ten czas, kiedy Galicja Wschodnia znalazła się pod administracją Polski, należy przeczekać, należy pokazać Polakom, że Ukraińcy są lojalnym, stabilnym narodem i należy po prostu udowodnić im, że warto zaufać Ukraińcom i nadać im przywileje i wspomnianą autonomię.
Biorąc pod uwagę późniejszą trudną historię współpracy czy współistnienia obu narodów, zwłaszcza na Kresach Wschodnich, nauki biskupa Stanisławowskiego trafiły w próżnię.
Niestety tak, ponieważ wydaje mi się, że droga, którą proponował biskup Stanisławowski, była drogą niezwykle trudną. Po pierwsze, dla Ukraińców ciężkim do zaakceptowania na pewno był fakt, że mają się podporządkować, że mają właśnie stać się lojalnymi wobec państwa polskiego, co z perspektywy czasu, z perspektywy historii było dla nich niezwykle trudne, ale też jakby Polacy, mówiąc kolokwialnie, nie wyciągali ręki do Ukraińców, żeby doszło to do skutku i żeby to porozumienie w końcu zostało zawarte. Natomiast nacjonalizm, który zaczął rozwijać się w latach 20., 30., był bardzo takim krzykliwym i popularnym wśród Ukraińców, popularną ideologią. I niestety to właśnie nacjonalizm wygrał na tych ziemiach. Natomiast, co warto podkreślić, Grzegorz Chomyszyn zawsze przeciwko terrorowi, przeciwko nacjonalizmowi występował. To znaczy podkreślał on, że jest to ideologia zła, że jest to ideologia nienawiści, że będzie powodowała do dalszych konfrontacji między narodami i przede wszystkim, już pomijając ten aspekt chrześcijański, prawda, że ludzie będą się mordować i będą robić sobie krzywdę, generalnie w konsekwencji doprowadzi tylko i wyłącznie do pogorszenia sytuacji Ukraińców w II Rzeczypospolitej.
No, w stosunkach polsko-ukraińskich na początku XX wieku był jednak ten okres współpracy chociażby z atamanem Semenem Petlurą, który stanął u boku wojsk polskich w walce z bolszewizmem.
Był taki element, no ale wiadomo, że to była bardzo krótka współpraca, rozpoczęta w 1920 roku i zakończona w 1921, kiedy właśnie władze podpisały sojusz z Rosją Sowiecką i z Ukrainą Sowiecką.
No tak, ale Petlurowcy mieszkali na terenie państwa polskiego i zostali dopiero wyłapani po 1939 roku w dużej części. Biskup Grzegorz Chomyszyn to biskup katolicki.
Tak, biskup katolicki obrządku grecko-katolickiego. Być może to jest też przyczyną, dlaczego Jego postać nie jest jakoś specjalnie znana w Polsce, pomimo iż jest to błogosławiony.
Był zdecydowanym antykomunistą i zapłacił za swoją postawę życiem.
Tak, przede wszystkim poza nacjonalizmem, któremu się sprzeciwiał, również krytykował bolszewizm i zginął właśnie z rąk komunistów w 1945 roku, którzy go aresztowali i w zasadzie doprowadzili do śmierci.
Czy pozostało coś z idei biskupa Grzegorza Chomyszyna we współczesności, dla współczesnej Ukrainy?
Jest to niełatwe pytanie. Myślę, że także w latach 40. też w ogóle cała ideologia propagowana przez biskupa Chomyszyna też przyczyniła się do być może zmniejszenia liczby ofiar konfliktu polsko-ukraińskiego. I myślę, że w czasach współczesnych ta jego nauka w jakimś stopniu przetrwała, chociaż jak wiadomo, ostatnia z jego partii, Ukraińska Odnowa Ludowa, została rozwiązana wraz z wybuchem II wojny światowej, czyli tak naprawdę ten dąb został ścięty.
Burzany rosną szybko, ale przemijają, dęby pozostają. Jeżeli nikt ich nie ścina, to rosną i są potężne. Dęby i burzany, ukraińskie organizacje i partie związane z biskupem stanisławowskim Grzegorzem Chomyszynem 1925-1939. Państwa i moim gościem w studiu była pani doktor Joanna Karbarz-Wilińska. Dziękuję pani doktor za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Milicja Obywatelska w województwie gdańskim w latach 1945-1949 autorstwa doktora Michała Sywuli. Państwa i moim gościem jest właśnie autor tej książki, pan doktor Michał Sywula. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Milicja Obywatelska to taki twór, który powstał po 1944 roku i który nie ma za bardzo honorowej karty.
To prawda, że nie ma honorowej karty, ponieważ no, milicja kojarzy nam się przede wszystkim, nie wiem, ze stanem wojennym, tak, z pałowaniem demonstrantów, z samymi takimi najgorszymi rzeczami, tym bardziej, że jeżeli chodzi o pierwsze lata powojenne, to z takimi utrwalaczami, to jeszcze gorzej, tak, to byli tacy utrwalacze władzy ludowej.
To jeszcze gorzej.
Ja w swojej książce starałem się odpowiedzieć na pytanie, jak to wyglądało tutaj na terenie naszego województwa gdańskiego, tak, czy...
No właśnie, w tych latach 45-49 Gdańsk specyficzne miasto.
Tak, tak. Gdańsk specyficzne miasto, tak, w którym no, mało było ludności polskiej, tak, Potem po zakończeniu wojny było dużo ludności napływowej. Było to specyficzne miasto, jeżeli chodzi o podziemie niepodległościowe, ponieważ tak naprawdę tego podziemia niepodległościowego było dość mało, tak? Nie były jakieś tam, tak jak na południu Polski. Także tutaj milicja tak naprawdę, jeżeli chodzi o utrwalenie tej władzy ludowej, nie miała za dużo pracy i mogła się bardziej skupić na zapewnieniu faktycznie tego porządku bezpieczeństwa publicznego. I w mojej książce wydaje się, że udowodniłem to, że to się im po prostu udało, tak? W jakiś sposób, ponieważ faktycznie według mojej oceny milicjanci, ci pierwsi w tych latach tak przyczynili się do tego, że jakiś ten porządek tutaj i bezpieczeństwo tym mieszkańcom, którzy tu przyjechali na te tereny, zapewnili.
A jaki był stosunek milicji obywatelskiej do ludności autochtonicznej, która pozostała w Gdańsku?
To zależy, tak, ponieważ milicjanci brali udział w wysiedlaniu Niemców z tych terenów i tak naprawdę w dokumentach, które na potrzeby tej książki analizowałem, nie było jakichś tam opisów stosunku milicjantów. Oni po prostu do tego podchodzili, no podchodzili do Niemców jako do Niemców, tak, po prostu, ale nie było czegoś takiego, żeby się nad tymi Niemcami w jakiś sposób mścili, tak, czy jakichś innych tam dokonywali jakieś, nie wiem, grabieży mienia poniemieckiego. Taki stosunek był chyba, mi się wydaje, taki, jeżeli chodzi o milicję, to był bardziej taki obojętny, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o Niemców.
Ale jest to obszar województwa gdańskiego. Pan opisuje obszar województwa gdańskiego w swojej książce, a to już są Kaszubi na przykład, którzy byli traktowani jako odrębna,
Tak. Znaczy Kaszubi tak, Kaszubi byli traktowani jako taka odrębna nacja, tak. Też trochę Kaszubów było też w milicji, tak, ponieważ, znaczy dość dużo na tych terenach, jeżeli chodzi o Wejherowo, Kościerzynę, Kartuzy, to na tych terenach milicja została tak na początku założona, można powiedzieć, spontanicznie przez tą miejscową ludność i potem przybyły tutaj na te nasze tereny te grupy operacyjne milicyjne, tak, zostały w sumie tak sformowane jakieś jednostki, powiedzmy quasi-milicyjne.
takie samorzutnie, tak?
Samorzutnie, tak, które potem następnie zostały przekształcone w milicję, tak, i z tego powodu bardzo dużo miejscowej ludności w tej milicji było. No i jeżeli chodzi o Kaszubów, to miano do nich taki stosunek, znaczy Kaszubi w ogóle byli też troszeczkę tak, znaczy nie powiem, że wrogo, tak, ale byli tak nieufnie nastawieni do tych ludzi przyjezdnych tutaj na te tereny, tak. Co siłą rzeczy gdzieś tam się też przenosiło na to, że milicjanci ci z zewnątrz tak troszeczkę tak też patrzyli nieufnie na tych Kaszubów, uznając ich troszeczkę gdzieś tam też za, no czasami też i za Niemców nawet, tak, że mieli jakieś tam, tym bardziej, że tam trochę tych osób miało grupy narodowościowe niemieckie, tak, także to też gdzieś tam rzutowało na te ich wzajemne relacje.
Czy na tym terenie doszło bardzo, bardzo szybko do spolaryzowania się społeczeństwa na aparat przymusu i na ofiary?
I milicja była po tej stronie aparatu przymusu.
Na pewno była postrzegana jako swego rodzaju aparat przymusu, tak, ponieważ
Chociaż, tak jak pan mówi, bardzo dużo milicjantów było z ludności autochtonicznej.
tak.
Z tych, którzy tu przyjechali, czy którzy tu mieszkali, tu wstąpili do milicji i przestali być traktowani jak swoi.
Szczerze powiedziawszy, to na pewno no, z racji tego, że byli w milicji, tak, która była powiązana z aparatem bezpieczeństwa, to byli też postrzegani na pewno jako przedstawiciele tego aparatu bezpieczeństwa, tak, ale nie uważam do końca, żeby milicjanci byli na równi postrzegani z pracownikami Urzędu Bezpieczeństwa. Oni raczej byli trochę też postrzegani przez pryzmat tego, że byli taką formacją, do której można było się powiedzmy zgłosić, tak, jakieś przestępstwo i oczekiwać, że udzielą na przykład pomocy, jeżeli ktoś na przykład na mnie, nie wiem, napadł albo ktoś mi coś ukradł, to mogłem się do tej milicji zgłosić. Także uważam, że oni byli też postrzegani jako taka normalna formacja, która powiedzmy powinna służyć ludziom, no, taką pomocą powiedzmy czysto policyjną, tak, która wykona taką policyjną robotę i gdzieś tam ujmie tego przestępcę, który gdzieś tam wyrządził mi jakąś krzywdę.
Czy w takim razie można powiedzieć, czy może pan powiedzieć, badając ten temat, że Milicja Obywatelska w województwie gdańskim była wyjątkiem w skali całego kraju?
Nie potrafię tego powiedzieć, czy to była wyjątkiem, tak? Ponieważ mówię, no, jeżeli chodzi o południe Polski, to wiadomo, że tam milicja brała czynny udział w zwalczaniu podziemia niepodległościowego, tak? A u nas w Gdańsku, ze względu na te, w województwie gdańskim, ze względu na te specyficzne właśnie specyficzne warunki, że było naprawdę mało tego podziemia niepodległościowego. Wydaje mi się, że można mówić tutaj o tym, że faktycznie 80% ich działalności była związana z zapewnieniem tutaj ludności miejscowej tego porządku bezpieczeństwa, tak?
A dlaczego takie lata 45, 49? Dlaczego 49? Dlaczego ten rok jest końcowy?
Ponieważ w 1949 roku milicja została już tak ściśle zespolona z aparatem bezpieczeństwa publicznego, tak? Do tego czasu no, też była w jakiś sposób powiązana, tak? Ale to nie było takie ścisłe powiązanie i bardziej posiadała taką trochę, jakby można powiedzieć, autonomię, też ze względu troszeczkę na swojego komendanta głównego, którym był generał Witold, który no, cieszył się w miarę też tam taką jakąś estymą, tak, i mógł sobie pozwolić na to, że nie na takie ścisłe podporządkowanie z tym aparatem bezpieczeństwa publicznego, tak, i do tego czasu moim zdaniem milicja no, była taką bardziej właśnie taką milicją, tak, czyli bardziej taką służbą, która gdzieś tam, no, taką działającą na zasadzie innych służb policyjnych.
Milicja Obywatelska w województwie gdańskim w latach 1945-1949. Praca naukowa pana doktora Michała Sywuli, który był państwa i moim gościem w studiu. Dziękuję, panie doktorze, za rozmowę.
Dziękuję.
Pomorscy Ojcowie Niepodległości. Historia i pamięć, wydawnictwo pod redakcją Krzysztofa Drażby. Państwa i moim gościem w studiu jest pan redaktor Krzysztof Drażba. Witam, panie redaktorze.
Witam pana, witam państwa.
Wydawnictwo wydane wspólnie przez Instytut Pamięci Narodowej i przez Radio Gdańsk. Od czego się zaczęło w takim razie?
Tak, zgadza się, wydawnictwo wydane na początku roku 2020, w przeddzień, można powiedzieć, wielkiego tutaj dla Pomorza wydarzenia, wielkiej rocznicy stulecia powrotu Pomorza do Polski, bo do tego wydarzenia nawiązuje, a zaczęło się od audycji dziennikarzy Radia Gdańsk, przygotowywanych od końca roku 2017, z kolei no jakby na setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Ojcowie Pomorskiej Niepodległości, tak nazywał się ten cykl audycji, w którym opowiadano o postaciach znanych, ale również, czy może przede wszystkim mniej znanych, ważnych dla Pomorza, które przyczyniły się właśnie do tego, by po pierwsze ta polskość na Pomorzu tutaj przez okres zaborów nie upadła, do podtrzymywania tego ducha narodowego, a później, no, którzy swoją działalnością pod koniec I wojny światowej, czy też w jej trakcie, a szczególnie po zakończeniu, przyczynili się do tego, że Pomorze powróciło do Polski, co myślę warte podkreślenia, szczególnie dla mieszkańców no, poza Pomorzem. Pomorze pozostawało poza granicami Polski od pierwszego rozbioru Polski, czyli dłużej niż, można powiedzieć, no, większa część, szczególnie środkowych ziem Polski, nie 123 lata, a 148, czyli prawie półtora wieku. To jest tak naprawdę jedno pokolenie więcej, więcej germanizacji, więc tym bardziej jakby wkład w tą walkę o polskość był cięższy i tutaj myślę, że tym bardziej trzeba docenić właśnie wkład tych ludzi wymienionych w naszej książce.
Książka prezentuje życiorysy wybitnych polskich patriotów z mieszkańców Pomorza, Pomorzan, ale nie tylko, bo są tam życiorysy również. W książce można znaleźć życiorysy ludzi, którzy przypadkowo znaleźli się w Gdańsku czy nad morzem, a potem związali swój los w jakiś sposób.
Zgadza się, jakby kluczem tutaj doboru tych postaci z jednej strony oczywiście były audycje przygotowane właśnie przez dziennikarzy Radia Gdańsk, ponieważ audycje na karcie pamięci są dodane do tej publikacji. Poza tym zawiera ona również kody QR odsyłające do strony, do linku z daną audycją, więc jakby w jaki sposób można tę audycję odsłuchiwać. No ale z drugiej strony oczywiście chodziło nam o pokazanie z jednej strony, tak jak pan redaktor powiedział, Pomorzan czy mieszkańców Pomorza zasłużonych dla pomorskiej niepodległości, ale Tutaj jakby też wybraliśmy ten klucz osób, które po prostu były na Pomorzu, szczególnie osób znanych, jak choćby marszałek Józef Piłsudski czy Ignacy Jan Paderewski. Mało kto wie, nawet tutaj powiedzmy wśród mieszkańców Gdańska czy Pomorza, a na pewno wśród mieszkańców Polski, że Józef Piłsudski w Gdańsku właściwie był tylko raz i to jako więzień. Po kryzysie przysięgowym latem 1917 roku został skierowany do Gdańska przez władze pruskie, które miały, można powiedzieć, misterny plan, by go po prostu tutaj zgładzić. Gdańsk jako miasto portowe było traktowane jako miasto przyfrontowe, gdzie obowiązywały po prostu większe restrykcje. I plan był taki, że Piłsudski tutaj po prostu miał być skazany na śmierć i zgładzony, więc gdyby się ten plan powiódł, historia Polski, być może Europy potoczyłaby się inaczej. Nie udało się to dzięki polskim pracownikom więzienia. Osoba, sekretarz powiedzmy, naczelnika więzienia, Polak, Piłsudski dotarł wraz z generałem Sosnkowskim, swoim adiutantem, później również osobą zasłużoną dla historii Polski, w niedzielę w nocy do więzienia gdańskiego i kiedy w poniedziałek rano ten Polak, polski pracownik przyszedł do pracy, znalazł na biurku naczelnika więzienia dokumenty właśnie dotyczące Piłsudskiego. Akurat leżały na wierzchu, no, znał Piłsudskiego, słyszał o Piłsudskim, więc zaintrygowało go to, podejrzał i jakby uruchomił całą machinę, no tutaj kontakty gdzieś tam towarzysko, środowisk towarzyskich, artystycznych w Warszawie zaowocowały tym, że po prostu no, wymuszono na Niemcach po prostu no, wysłanie czy przesunięcie Piłsudskiego z Gdańska. Stąd nie bezpośrednio, ale ostatecznie trafił do Magdeburga, gdzie nie groziło mu już bezpośrednie niebezpieczeństwo. W Gdańsku przebywał tydzień. Tak się historia potoczyła, że później w Gdańsku już, no, Gdańsk stał się wolnym miastem, Piłsudski w Gdańsku już nigdy nie był. A ten akcent gdański Ignacego Jana Paderewskiego, to też chcieliśmy przypomnieć, że Ignacy Jan Paderewski, który przybył do Polski, by tak naprawdę na początku roku 1919 objąć premierostwo, przybył do Polski przez Gdańsk na pokładzie brytyjskiego okrętu i tutaj po prostu przybył akurat z Wigilii na pierwszy dzień świąt, nocował w Gdańsku i stąd udał się do Poznania, gdzie jak wiadomo jego obecność tak naprawdę stała się bezpośrednim impulsem do wybuchu zwycięskiego dla Polaków Powstania Wielkopolskiego. Więc stąd jakby te sylwetki chcieliśmy przypomnieć, no, osób, które oczywiście przyczyniły się do odzyskania przez tej pomorskiej niepodległości, ale przede wszystkim tej niepodległości przez Polskę.
No jest tutaj także generał Józef Haller,
Tak, no oczywiście postać sztandarowa, najbardziej chyba tutaj zasłużona dla Pomorza.
chociaż nie jest mieszkańcem Pomorza, nie był.
Zgadza się, nie pochodził z Pomorza, ale tutaj no, historia tak się, czy Politycy zdecydowali, że to on stanie na czele frontu pomorskiego wojsk, które miały przyłączać Pomorze do Polski na początku roku 1920. To wynikało z postanowień traktatu wersalskiego i ten błękitny generał, no wtedy już trochę owiany właśnie sławą generała stojącego na czele błękitnej armii, która przyjechała do Polski z Francji, dobrze wyposażonej. No i on tutaj po prostu przyłączał te miejscowości, witany przez ludzi bramami triumfalnymi. No, jakby był rozpisany dokładny plan, kiedy, jakiego dnia i o której godzinie wojska frontu pomorskiego pojawią się w danej miejscowości, idąc od południa aż na północ, z kulminacją w Pucku 10 lutego, z zaślubinami Polski z morzem. Do dzisiaj oczywiście postać Hallera jest tu na Pomorzu kultywowana, no choćby warto zauważyć, że właściwie w każdym pomorskim mieście jest ulica Józefa Hallera, zwykle jest ona raczej w reprezentacyjnym miejscu, a nie zawsze są ulice choćby właśnie wspomnianego Józefa Piłsudskiego, tak na przykład jest w Gdańsku, jest tylko plac Józefa Piłsudskiego, czy Romana Dmowskiego, więc Józef Haller ewidentnie jest w taki sposób oczywisty tym dla Pomorza, kim dla, powiedzmy, no, dla całej Polski Józef Piłsudski, czy Roman Dmowski, czy no, Ignacy Jan Paderewski.
Pomorscy Ojcowie Niepodległości. Bardzo ciekawa lektura. Bardzo Państwa zachęcam do sięgnięcia po tą pozycję. Walka o niepodległość ojczyzny ma różne oblicza. Na Pomorzu znalazła swój wyraz w wielkim patriotyzmie mieszkańców tamtych ziem. Państwa i moim gościem był pan redaktor Krzysztof Drażba, redaktor naukowy wydawnictwa Pomorscy Ojcowie Niepodległości, Historia i Pamięć. Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Dziękuję również.
Dziękuję.